Dzisiaj nas zaprosił nasz wspólny kolega Leszek, bo skończył robota na grubie, więc powinni my mu zaśpiewać sto lat. Ale bych bardzo prosił o trochę ciszy, bo ten borok, bo ten borok dostał,
Je ciężko wystraszył.
bo ten borok dostał wrzodów żołądka i nie ma sam żadnego chuja, co by się do tego nie przyczynił. Dlatego trzeba mu życzyć zdrowia i śpiewamy. Sto lat!
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a to nie wyświeci jeszcze raz tak jaśniej, a od jutra niech poświeci jeszcze raz tak jaśniej.
Niech mu gwiazdka Kurwa, to nie ma za wersją.
Nowa wersja.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Niech żyje nam! Niech żyje nam! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Zdrowie!
Hop, hop, nie, jeszcze nie pijemy! Jeszcze ja coś będę godził.
No inne chuje, co tu siedzą.
Ja.
Ja jako przedstawiciel zmiany kierownika
Były, jak były.
Tomek, ty nie wiesz, coś stracił.
naszych sztygarów. No hej!
Cicho, chuje!
Cicho być! Dobra.
Zobaczysz,
Naszego kierownika, naszych sztygarów chciałem w imieniu przedstawicieli wszystkich, chciałem Leszkowi zrobić najlepsze życzenia, bo żeby znów sto lat i jeden dzień, żeby nie miał urodziny.
Dokładnie.
No, sto lat, możecie pić teraz.
I żeby się nie jękło tak jak owsiak.
sto lat.
Sto lat.
No.
I żeby z Gwizdkiem nie był za blisko, bo go brzuchem zabije.
No to zdrowie. Dziękujemy wszystkim, żeście przyszli na to pożegnanie.
Dobrze, ale ci patrzę.
O!